Słuchajcie, startuję z filmikiem, bo tutaj czas ucieka, tylko zmieniłem, zmieniłem, jak widzicie, w kadrze obraz i już, już jestem z wami. Moi drodzy, jeszcze kurczę, sobie muszę położyć stoper tak, żeby, żeby mi tutaj nie spadał i żeby go było widać. Słuchajcie, e, ha, teraz będzie głównie obraz, a nie Adam Razik. Ha, ha, ha. E, moi drodzy, Adam Razik to ja. Jesteście na kanale Malowanie Krok po kroku. Teraz muszę tak zrobić, żeby... Na razie y, obrazek jest w tle i y, zaraz będę o nim mówił. Y, no, jesteście na kanale Malowanie Krok po kroku, a ja właśnie jestem Adam Razik i bardzo gorąco Was zapraszam do oglądania mojego kanału, do y, mojego świata kreatywnego i pięknego życia. Y, dzisiaj będę w kolejnym nagraniu, już ponad pewnie, nie wiem, nawet już nie policzyłem ile ich jest, ale gdzieś zbliżam się do sześciusetek, albo, przepraszam, albo i dłużej, albo i więcej. Będę kończył, przepraszam, z jakichś tych, napiję się wody gazowanej i teraz mi się po prostu odbija ta, ta, tą wodą. Słuchajcie, to tak, skończyłem na tym, że czy żal mi ze sprzedanych obrazów? Oczywiście, żal mi bardzo, ale jak to jest dobrze wynagrodzone, to, to jakoś ten żal troszeczkę tak yy, yy, da się przeżyć i <laughs> jakoś się rozstanie. Chociaż sobie z drugiej strony uświadomię, że on, wiecie, może cieszy inne, innych, gdzieś tam wisi w fajnym miejscu i, i, i po prostu mm, daje satysfakcję i nabiera tam wartości jeszcze i to poszło. To, to jest, yy, z jednej strony to my, jako tacy twórcy malarscy, którzy malujemy obrazy, już celowo nie używam tu słów artyst, artyści, yy, mamy, jesteśmy górą nad tymi, którzy yy, tak, takimi jak muzycy, czy tam nie wiem jak, no powiedzmy muzycy, to chyba, czy aktorzy, o, yy, chociaż yy, nie no, aktor też, muzyk, można nagrać koncert albo płytę. Nie no, ale wiecie, obrazem można się cieszyć i z obrazu można jeszcze na tym zarabiać, tak? To jest kolejny argument. Jak masz, nie wiem, nagranie dobrego muzyka, no to masz nagranie, ono tam z czasem, chyba że bardzo, bardzo starą płytę, no to tam może z wiekiem, tam z czasem nabrać jakiejś wartości archiwalnej, natomiast jeszcze tam z autografem na przykład. Natomiast obraz, ręcznie malowany obraz artysty, malarza, to jest po prostu takie, no to, to jest, to jest inwestycja, no to jest po prostu lokata kapitału i tego nie mają inni i dlatego tak zachęcam do malowania i tak zachęcam do kupowania obrazów. Ja nie mówię tylko o swoich obrazach. A propos kupowania, to mm, ruszam, moi drodzy, ruszam z wielką ofensywą. Yy, zmienia się moja strona, będzie tam dużo więcej yy, obrazów, takich do, yy, powiedzmy w cudzysłowie, w ofercie, takich dostępnych, które Wam yy, zaoferuję do, do yy, no, do sprzedaży, do, do zakupu. Natomiast y, będzie też, y, rusza ta moja strona społecznościowa, ta taka, y, i tam coś bardzo fajnego wymyśliłem, ale to też przy okazji powiem. Y, nie dobra, dzisiaj nic, tak, tylko tak <laughs> zajawię, że tam coś będzie interesującego, to zaglądajcie, śledźcie to. Dlatego ważne jest subskrybowanie mojego kanału, bo wtedy, mojego vloga, bo wtedy y, wszystkie informacje macie tam na bieżąco, dostajecie do swojej skrzynki, co tam nowego się u mnie pokazało, a ja tam zaraz będę was powiadamiał o tym, y, jak tam coś się wydarzy. Dlatego zachęcam do subskrybowania, do oglądania, do lajkowania, do pisania komentarzy. Dwie rzeczy jeszcze. Powiedziałem o książce, także zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani. Będę też tam do Martynki napiszę, bo chciałem magnes finansowy, wyślę Ci, jak to tam zrobić, jak to sobie z tym działać, żeby, żeby to mo- można było sobie po prostu ten. I tam jeszcze chyba parę osób, jeszcze ktoś tam, to będę, będę Wam wysyłał i mm, ja jestem z natury leniwy, leniwą osobą, jeżeli chodzi o pisanie listów, takich lepiej, zawsze wolę na przykład zadzwonić. O, a propos dzwonienia. Słuchajcie, miałem teraz ostatnio, wyłączam telefon, jak właśnie, no bo nagrywam, maluję, to się odcinam od tego świata zewnętrznego i staram się w tych godzinach takich, kiedy pracuję, nie, nie, żeby to nie... Bo tak, co, czym jest telefon? To jest spotkanie z kimś, kto niezapowiadanym gościem, to jest taki rodzaj spotkania, tak? Jeżeli ja na przykład sobie tam jestem, teraz <laughs> nie chcę się tak tłumaczyć, że no, zachęcam do, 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 do dzwonienia, natomiast jeżeli na przykład za, miałem powiedzieć o tym i to najprostszy przekaz. Jeżeli zadzwoniłeś do mnie i zadzwoniłaś yy, i ja nie znam twojego numeru, wyświetlił mi się numer i zrobiłaś, czy zrobiłeś to raz, no to powtórz to, jeżeli nie odebrałem, bo ja też nie wiem, czy wtedy dzwonić, może to jest dobry pomysł, żeby oddzwaniać do tych osób, które, do tych, pod te numery, które zadzwoniły do mnie i później tam może wtedy, no ale albo napisz mi es em es-a, proszę tam o kontakt, coś tam, na pewno zadzwonię, oddzwonię. Yy, Także zapraszam. Też mój numer jest, yy, jeszcze jest yy, ogólnie dostępny, także yy, proszę, piszcie do mnie es em es-a, napiszcie albo maila, umówcie się na, możemy się umówić na rozmowę na Skype'ie, możemy się umówić, tam możemy sobie wiele rzeczy wyjaśnić, pokażę Wam, a to już też będzie niedługo ta funkcjonalność przy okazji powstania tej mojej nowej strony, tam będziemy się umawiać na webinary, będziemy się mogli pytać mnie bezpośrednio, będziemy się mogli wymieniać spostrzeżeniami, pomysłami, myślami, tam ideami.
W czym tam będziemy chcieli, będziemy sobie tam tematy ustalać, będziemy rozmawiać i będziemy po prostu w bardzo bliskim, częstym kontakcie. Także bardzo się z tego cieszę. Wracając do, do jeszcze paru pytań i dzisiaj powiesiłem, jak widzicie, ten pejzaż, który tutaj kiedyś tymi drzewami, który kiedyś tutaj, jak już jest podpisany, powstał w tamtym roku, w dwa tysiące trzynastym. I przy okazji tego, tej, tego pytania Ani, dlaczego się nie maluje na przykład najpierw nieba, a później dopiero drzew i dopiero tam poszczególnych planów, to zaraz będę, dlatego ten obraz, celowo właśnie dlatego ten obraz powiesiłem. Też myślałem, że nie, on nie jest werniksowany, jest, jest po prostu, farba już jest suchutka, jest malowany gdzieniegdzie szpachlą, głównie, głównie był, tu jest, no był też w paru miejscach, ale generalnie to jest prawie że szpachlą, są też miejsca gdzieś tylko pędzlem, no i pędzlem i, pędzlem i szpachlą malowany. Natomiast powiem bardzo, że no nie jest, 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 jest jeszcze dalej u mnie w pracowni, a widzę, że ma bardzo fajne momenty i o, o takich rzeczach jeszcze zaraz, zaraz, zaraz powiem. No, natomiast y, jeszcze skończę, bo zacząłem ostatnim y, odpowiedzi na, na, na kilka pytań z waszych listów, to jeszcze skończę y, co do pytań Andrzeja. Y, Andrzej mnie pytał o werniks, czy to ma jakieś znaczenie, czy to na pokrytym werniksem, czy to można tam malować, to mówię, że można. Czy do malowania są te żarówki potrzebne, emitujące światło dzienne? Można, ale niekoniecznie. To drugie. Czy nie szkoda mi obrazów sprzedanych, i czy mi ich nie żal? Oczywiście, że żal, ale jak są za dobrą cenę, to ten żal jest mniejszy. To trzecie, a takie spostrzeżenie czwarte. Andrzej mi pisze, że żebym coś, no tak mi sugeruje, żebym coś zmienił, bo nie widać, jeżeli maluję, to nie widać tego, że zasłaniam dłonią to, jak pędzel, jak pędzelkiem tam, jak, jak farbę kładę pędzlem, nakładam. Nie wiem, czy to będzie lepiej, bo ja jestem praworęczny. Najlepiej to by było chyba, gdyby kamera jakoś tak z tej strony, albo ja żebym jeszcze tą rękę ustawiał bardziej, bardziej pod tym. Mam nadzieję, że będę Wam więcej pokazywał takich, yy, przy okazji pytania Andrzeja, mam takie przemyślenie, że jak to robią ludzie, którzy do malowania yy, yy, używają, ale to za chwilę, dobra, bo już mieszam wątki. Postaram się zrobić tak, żebyście to widzieli, no ale to chyba nic, jakoś tam, nawet jeżeli to zasłaniam, to, to nie jest chyba jakoś tam bardzo, yy, bardzo ten. Tu właśnie w tym obrazie brakuje, od razu to robię. Yy, przy okazji będę mówił i tutaj parę plamek postawię, położę. Brakuje właśnie takiej konkretyzacji. On jest bardzo malarski, ale tutaj parę rzeczy się by przydało. O, popatrzcie, parę kresek i od razu ten, ta, to drzewo od razu wyskakuje do przodu, od razu nabiera innego życia, jak tam go podkreślę, pod, podrysuję troszeczkę ciemną farbą, ciemnym kolorem.
Parę takich rzeczy tu zrobię i będzie, będzie zupełnie ten. Będę wam opowiadał też o tym, jak będę tutaj, bo chciałem o tym też wspomnieć. Są obrazy, które malując obrazy, jak mówiłem o takim tym momencie, kiedy obraz kończymy, tak, czy kończę. Nieraz wiadomo, podoba się na takiej fazie, jaki ten mi się też spodobał, taki jaki był, ale później przychodzi znowu czas do tego, żeby takiego, takiego spojrzenia na to ze świeżym, jak, takiego świeżego spojrzenia i, po, i, i wniosek przychodzi taki, że ach, przydałoby się tutaj coś poprawić, coś yy, zmienić, yy, może nie, niewiele trzeba w nim zmieniać, bo o, na przykład tutaj są parę takich rzeczy jest malarskich, które, które tutaj fajnie zaistniały, natomiast przydałoby się, żeby on był równo traktowany, równo wyglądał w różnych częściach tego, tego, także myśl była taka moja, tu w tym, no nie mogę, nie mogę, muszę jakoś, jak ja to robiłem wcześniej, że ja gadałem i malowałem, a teraz, teraz jakoś mnie to bardzo rozprasza, nie mogę się skoncentrować, kiedy mówię i, i maluję. Aż mi się tutaj, bardzo mi się chce tutaj y, podziałać, żeby, żeby tutaj coś nowego z tego obrazu wyszło, wypłynęło. Słuchajcie, tak jak mówię, on może być skończony, ale nie musi. Może mogę kontynuować pracę nad nim i tak właśnie zamierzam to zrobić, żeby zrobić z niego jeszcze lepszy obraz. Moim zdaniem na tym etapie, który to zrobiłem, teraz widać, że tak, tutaj jest, jest fajna zabawa tym kolorem, ale są miejsca surowe. Przy okazji przydałoby się gdzieś tam troszeczkę więcej takich ciemniejszych plam, żeby więcej tego cienia dodać. To jest za, w tych niektórych partiach jest po prostu zbyt płaskie, no, to malowanie. Także tutaj po prostu wrócę do tego i zaraz Wam o tym opowiadam. Natomiast jeszcze, żeby skończyć wątek i odpowiedzieć na pytanie, to mm, to tak, jeszcze Andrzej mówił o tym zasłanianiu dłonią. Także pomyślę o tym, jak to zrobić, żeby to, to, tą dłonią nie zasłaniać tego obraza, obrazu, kiedy przy malowaniu. Yy, powroty do malowania po paru dniach. Yy, Andrzej mi o tym pisze, że na przykład trudno jest mu wrócić do malowania, kiedy paleta troszeczkę przeschła i, i znowu mm, trzeba na przykład y, wrócić do kolorów, które używanych na obrazie i po prostu namieszać je jeszcze raz. Yy, yy, wiadomo, że nie mamy jakoś yy, jeszcze, zależy na jakim etapie jesteśmy tego, tego, tej nauki, tego naszego doświadczenia z malowaniem obrazu, yy, może takiej umiejętności, że na przykład yy, pamiętamy, yy, jakiego koloru, czy jakich kolorów używaliśmy, czy nawet rozpoznajemy od razu, patrząc na jakiś kolor, jakiego koloru użyć i jakich kolorów namieszać, wymieszać z jakimi kolorem, jaki kolor z jakim wymieszać, żeby powstał właśnie ten, który chcę na obrazie użyć, żeby był podobny, zbliżony na przykład do takiego koloru, który tu użyłem w tym miejscu, a chcę zrobić podobnie, tylko na przykład coś tam Przesunąć go dalej, plamę powiększyć tam, czy ją jakoś inaczej namalować, to, to dlatego to jest taka trudność. Słuchaj, trudność jest oczywiście, ja powiem przy okazji o czymś takim. Ja ostatnio dużo malowałem kopii i a szczególnie maluję, malowałem dużo kopii, bo jest to dla mnie przebogata, prze, mm, fantastyczna kopalnia wiedzy. Yy, kopie, malowa, malując kopie, czy tam prawie kopie, bo to nigdy takie kopiowanie nie jest, to jest raczej takie kopiowanie interpretacyjne, yy, bo nie, nie, nie takie zero jeden, takie dosłowne, yy, ale kopiując obrazy Van Gogha. Jak trudno jest, yy, a trudno to, trudna to sztuka, to, to tylko wie ten, kto te, takie obrazy kopiuje. Natomiast yy, jak to jest piękna rzecz, jak to jest niesamowite, yy, dochodzić do... Ja kiedyś chyba napiszę, wiecie co, ja mam wiele pomysłów, ale taki pomysł do mi do głowy przyszedł, skoro przyszedł, to, to trzeba go zrealizować. Napiszę książkę o tym, jak... Od, od, oczywiście od razu sprawdziłem w tym, wygooglałem i nie ma czegoś takiego. Jak malował Van Gogh obrazy? Czy możecie mi powiedzieć, yy, jak on to robił? Czy on najpierw, tak jak ja to pokazuję, yy, czy jakiś inny, w inny sposób na przykład nakładał? Jak takie kopiowanie i takie wychwytywanie koloru, który, którego autor użył. I to ja nie mówię teraz, teraz o Van Goghu, ale Van Gogh jest przykładem niesamowitym, bo ja na przykład widzę, że w niektórych partiach obrazów, które maluję, do, docieram do takich, do takiego przekonania, że on kolor pobrudził, moim zdaniem. Zupełnie yy, widzę, jakie są różnice między moim malowaniem a na przykład Van Gogha. Kiedy odkrywam, że na przykład, yy, yy, żeby jakiś tam cień na przykład w jakimś par- jakiejś partii obrazu, który on zrobił, yy, nigdy bym nie użył takiego koloru, żeby, żeby rozumiecie, że na przykład żeby złamać coś, to, bo nieraz yy, analizując, yy, żeby dojść, na przykład zrobić głębię takiego jakiegoś tam granatu, yy, który jeszcze jest ciepłota, yy, jakiś tam ciepły i tak dalej, no to trzeba tam, nie wiem, użyć ultramaryny, do tego tam domieszać czegoś tam, ale żeby oddać taki yy, półton tego, to nagle się okazuje, że on tam dodał, nie wiem, zieleni na przykład i złamał to jakimś, wybrudził i, i to widać też na palecie na przykład. Ym, że na przykład na palecie, kiedy użyjesz, nie wiem, żółtego i yy, na przykład bieli i tam jeszcze troszeczkę maźniesz czerwieni, żeby na przykład jakiś yy, rozbielony kolor skóry na przykład malować. Jak o, na przykład twarze Van Gogha w niektórych partiach, to widać, że on miał pędzel, o, o, to jest będzie dobry przykład. Yy, Widać, że jaką on, jak on nie przywiązywał wagi do y, takiej czystości barwy, tylko raczej to było takie żywiołowe, emocjonalne. On miał pędzel na przykład wybrudzony farbą, bo wcześniej malował na przykład niebieską, miał od niebieskiej farby i widać, że w tym cieniu jest niebieska farba, której użył wcześniej gdzieś tam malując na przykład żakiet tam doktora Gauchet, tam, którego jak się tam nazywał, albo coś tam. Po prostu od razu widać, yy, że yy, jak yy, od, odkrywasz te tajniki warsztatu artysty, takiego nieżyjącego już artysty, takiego wielkiego Van Gogha, yy, przez samo doświadczanie yy, kopiowania jego prac. To jest niesamowite. I popatrzcie, jak ja teraz mówię, to mam aż ciary na, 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 na rękach. Po prostu taka energia później, taka pas... nie, po prostu jest niesamowite. To jest po prostu, jak można tego nie kochać, jak można tego nie lubić? To po prostu można robić całym sobą. Bierzesz ten, ten, w te farbach, widzisz wtedy, odkrywasz, że ta paleta i odkrywasz w sobie ten, ten, że jesteś tak blisko mistrza, jesteś tak blisko geniuszu i, i później okazuje się, że twoje kroki, twoje malarskie kroki, które nieraz były po prostu z twojej perspektywy, z twojej perspektywy okazywały się, czy wydawały ci się nieudanymi, nieudolnymi, jakimiś, to okazuje się, że kurde, Van Gogh robił takie, takie same błędy, po prostu tak samo się, kurczę, tam bru, pobrudził sobie paletę, tak samo się tam, wiecie, może się wkurzył przy tym, może mu to nie wyszło. Jak on sam powiedział, że on <clears throat> o twoich obrazach decyduje, ty, w twoich obrazach jest to ta prawda, tak? To odkrywasz nagle, nagle tą prawdę, odkrywasz to, że po prostu ten obraz, który dla nas teraz funkcjonuje w, w tym obiegu naszym, naszym społeczeństwie, naszej cywilizacji jako arcydzieło sztuki, milowy krok tam w zdobyczu, tam w zdobyczach malarstwa, to on się okazuje, że ma fragmenty pobrudzone, że to ma... I wiadomo, że to nikt nie powie teraz, kurde, no ale odkrycia dokonał Razik, no kurde, no tam wziął i ten... Yy, odkrył, że Van Gogh malował brudnym pędzlem, ale to w przypadku mojego odkrycia jako dla mnie indywidualnego y, doświadczenia w malowaniu obrazu Van Gogha, to to jest dla mnie niesamowite odkrycie, bo ja wtedy nabieram zupełnie innego spojrzenia na, na swoje malowanie, dlatego do, ja was na przykład zachęcam. Jeżeli, o, wolę, wolałbym na przykład, gdybyście malowali, nawet nieudolnie, ale próbowali, ym, te, próbowali na przykład malować kopie, czy tam takie, ym, nie masz co malować, to spróbuj namalować na przykład irysy Van Gogha albo tam słoneczniki i tak dalej, ale próbować szukać takich odcieni barwnych, na przykład jak, jak to robił mistrz, niż malować fotografii. Tutaj jest też przy okazji taki, taki pomysł na to, że jeżeli macie, nie macie, nie chcecie, nie, nie wiecie co, co malować, czy nie wiecie jak, No po prostu w jakiś sposób tam realizować swoją tą pasję i to lepiej namalować na, no, interpretując obraz na przykład mistrza jakiegoś Van Gogha, czy tam kogoś tam ulubionego waszego, czy, czy niż z fotografii. Natomiast jeszcze druga uwaga, i to jest też yy, tak szybciutko, bo znowu się kończy, kurczę, no nie zdążyłem. Słuchajcie, jak na przykład yy, malujesz i chcesz się doskonalić, yy, na przykład malujesz szpachlą, yy, albo powiedzmy pastelem, rysujesz, rysujesz suchymi pastelami, to i chcesz się w tym doskonalić, być najlepsza, najlepszy, to znajdź sobie w necie czy takich, yy, takie grafiki, takich yy, autorów, takie obrazy, na przykład, yy, to mi teraz też taki pomysł przyszedł do głowy, takie obrazy yy, osób, malarzy, artystów, którzy byli w tym najlepsi. Yy, jeżeli malujesz, suchymi, rysujesz suchymi pastelami, to na przykład yy, spójrz, jak to robił Witkacy i znajdź ten, i później, bo yy, wrócę do tego tematu, bo to jest, kurczę, kończy się odcinek, bo to jest bardzo istotna rzecz mówiąca o tym, jak się doskonalić, ale nie tylko doskonalić w tym, żeby być najlepszym w tym, co robisz, ale też najlepszym i jednocześnie odpowiedzieć na pytanie, jak dojść do tego, żeby twoje prace zaczęli kupować, do takich sprzedawania swoich obrazów, swoich wytworów tej działalności. Kończę, bo kończy się czas, żeby znowu się nie urwał. Miałem jeszcze powiedzieć o palecie, o tych kraterach na palecie, które Andrzej wspomniał. To w następnym odcinku to zrobię. Zapraszam Was do oglądania mojego kanału. Będzie tutaj wiele pasji, wiele emocji i wiele e, fajnego malowania i opowiadania. To byłem ja, Adam Razik. Trzymajcie się, cześć. A w następnym odcinku zrobię coś z tym pejzażem. Przepraszam, żegnam się z Wami. Jest bardzo fajny, natomiast wymaga jeszcze trochę zabiegów, żeby był jeszcze fajniejszy, jeszcze lepszy. No to taki pejzażyk.